Pana marszałka Kostusia, jego, jego kynologicznych poleceń, ym, prawda, co do których ja, ja zaczynam nabierać właściwie pewności, że, że coś na rzeczy było i to raczej w tym takim kierunku niechcianym przez nas wszystkich, bo nikt by nie chciał, żeby urzędnicy, nielubiani i niechciani urzędnicy, bo tak wiadomo, jakie jest podejście w tym kraju, ale nie mogą być obrażani, nie mogą być obrażani, nie mogą być poniżani, prawda? A już po, po takim pierwszym, nie wiem, za, za, za zapieczeniu się marszałka, no zaczyna się coraz bardziej tutaj i, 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 język mu rozwiązywać. No, że co prawda mówi, że to już że to były prośby takie bardziej kynologiczne, prawda, i tak dalej. No, to takie, takie, zaczyna to być troszkę groteskowe, to tłumaczenie pana marszałka, ale na, na czym innym, o co innego, o, o czym innym chciałem wspomnieć, proszę państwa. Oczywiście podtrzymuję to, że dla czystości sprawy powinien wziąć urlop bezpłatny albo otrzymać ten urlop bezpłatny, zostać skierowany na urlop bezpłatny, a w przypadku, gdyby to dotyczyło, nie wiem, teoretycznie jakiegoś urzędnika tego szczebla z Prawa i Sprawiedliwości, natychmiast, natychmiast zostałaby mu cofnięta rekomendacja do, do czasu wyjaśnienia tej sprawy. Przez wszystkie, nie wiem, organy z tym związane. Natychmiast zostałaby sprawa skierowana do, do wszystkich świętych, żeby się oczyścić, żeby się starać oczyścić z, z, z tego typu zarzutów. Natomiast tu, no proszę Państwa, no, usłyszeliśmy, że na ostatnim zarządzie Platformy Obywatelskim, zarządzie okręgowym, regionalnym czy wojewódzkim, ten zarząd zdecydował, że marszałek jest niewinny. No proszę Państwa, no, wracamy do czasów P Z P R u, gdzie egzekutywy decydowały o tym, czy ktoś jest winny, czy nie. No. Zarząd Platformy, ni mniej, ni więcej, zdecydował o tym, że marszałek jest niewinny. W związku z tym, co tam badania P I P u, co tam badania kogokolwiek innego, co tam kierowanie sprawy do sądu przez pana marszałka, o którym już prawie zapomnieliśmy, prawda? Sprawa ma się tak, że tak jak psi ekskrement pod dywan. Przygotowywana jest do tego, żeby tak jak psi ekskrement zamieść tą sprawę pod dywan.